Naszym celem w dzisiejszym zadaniu będzie przedstawienie takiej funkcji, takiego trójmianu kwadratowego w postaci iloczynowej. Gotowy wzór znajdziecie w kartach CKE. Widzimy w nim współczynnik a, x1 oraz x2 to są pierwiastki tego trójmianu, wyliczane na podstawie delty. O ile delta będzie dodatnia, to wtedy rzeczywiście otrzymamy dwa pierwiastki. Jak będzie równa 0, no to będzie jeden taki podwójny pierwiastek, a jak będzie mniejsza od 0, to nie będzie wtedy pierwiastków, więc nie istnieje w takim wypadku postać iloczynowa. Zapiszmy na początek to, co tutaj widzimy, to znaczy współczynniki liczbowe. Wyznaczyliśmy je po to, aby policzyć deltę. Podstawmy liczby. Bardzo dobrze. Delta jest dodatnia, to oznacza, że trójmian ma dwa miejsca zerowe, więc postać iloczynowa jest możliwa w tym przykładzie. W kartach CKE możecie odnaleźć kolejne wzory, więc liczymy. Teraz czwarty, ostatni krok polega na zapisaniu postaci iloczynowej na podstawie takiego wzoru. Współczynnik a jest równy 1, x1 równa się minus 6, x2 równa się 4. Ostatecznie otrzymamy i to jest końcowy wynik w tym przykładzie. A już za chwilkę rozwiązujemy kolejny przykład. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeśli ten film pomógł Ci, podziel się nim, udostępnij go znajomym, niech też zobaczą, że z tym się łatwo uporać. Pamiętaj, żeby wspierać kanał, zostawić subskrypcję i łapkę w górę. To mnie mega motywuje. Dziękuję za Wasze każde wsparcie. Do usłyszenia za momencik.